Witajcie, kochani. Wiadomość sprzed kilku dni, którą dzielę się z Wami teraz, że wydaję nową książkę, a właściwie książka, która już była, ale w formie e-booka, Jak niebo schodzi na ziemię. I teraz zdecydowałem się na wersję papierową, zachęcany zresztą przez niektórych z Was, że warto wydać to również w takiej formie. I tak sobie pomyślałem, sam też bym chciał mieć tą książkę w formie papierowej. Do końca lutego właśnie w niewielkim nakładzie będzie ona wydana, więc ci z Was, którzy chcieliby mieć taką książkę, zapraszam do swojego sklepu. Link do sklepu znajdziecie pod tym filmem. Ona już jest dostępna w przedsprzedaży do nabywania. <clears throat> Natomiast do wysyłki będzie gotowa gdzieś najpóźniej do końca lutego. Ci z Was, którzy chcieliby wesprzeć proces wydawniczy, do trzydziestego pierwszego stycznia oferuję też kupon rabatowy na nabycie tej książki, czyli po prostu będzie ona trochę tańsza dla tych, którzy nabędą ją w przedsprzedaży do trzydziestego pierwszego stycznia. Co jeszcze? O, może podzielę się okładką. Nie mam książki jeszcze przed sobą, ale ci z Was, którzy może znają już okładkę z e-booka, obraz, który kiedyś namalowałem, to jest właśnie na okładce tej książki. On mi się tak kojarzy trochę z takim zlewaniem właśnie nieba i ziemi. Ta książka jest o tym, tak? O tym już nie odlatywaniu w duchowość gdzieś tam, bo to robiłem i miało to swoje plusy i minusy. Z jednej strony rozpoznałem, że jestem czymś większym niż ciało, że jestem czystą świadomością, że jestem czystą miłością, ale te ekstatyczne doświadczenia stały się też swego rodzaju takim bożym narkotykiem, ja to nazywałem, że do którego chciałem uciekać, być na tym haju duchowym, a potem było dużo ciężej wracać do, do tej ciężkości codziennego dnia i zobaczyłem, że to życie moje było taką sinusoidą, wzloty i upadki, piękne doświadczenia duchowe i nie zawsze taka piękna codzienność. I poczułem, że coś tutaj jeszcze domaga się integracji. I tą integracją właśnie było zejście tej, tego światła, tej świadomości tego, kim jestem, do mojej codzienności. I również do moich ciężkości, do moich emocji w ciele, do wszystkich wypartych aspektów mnie. E, także wypartego aspektu nieświadomych rzeczy w zbiorowej świadomości. O tym wszystkim mówi ta książka i mówi w ogóle o, generalnie o przebudzeniu, o globalnych zmianach w świadomości, o moich doświadczeniach. Jest tam czterdzieści cztery artykuły, czterdzieści cztery wiersze. Jest pełna, bardzo bogata, jest e, Złożona jest tak w taki sposób zbudowana, że właściwie można ją w każdym miejscu otworzyć i znaleźć coś e, inspirującego. Nie trzeba ją czytać od początku do końca, bo są tam takie osobne artykuły, które są zamkniętą całością, więc jeśli ktoś poczuje z Was, jeśli chcielibyście e, nabyć tę książkę dla siebie, to, to zapraszam e, i info o tym e, pod tym filmem. Dzięki serdeczne, wszystkiego dobrego.